Siemanko widzowie, to jest kolejny film na kanale BercikPL. Rzadko wrzucam filmy, ale po prostu mi się czasami nie chce nagrywać. Dlatego, no to będzie nowa seria na tym kanale. Niestety tą z FSA 25 raczej nie będę nagrywał. I przepraszam, że mam taki głos. No ale niestety jestem chory troszeczkę. Ale nagrywam dla was, trochę gardło mi boli. Jak będę kaszlał, no to niestety przepraszam was. <clears throat> Jak już mówiłem, jak nie oglądaliście filmików z Minecrafta, to wrzucę wam filmik z prasowania z tamtej serii i one będą zawierały informacje z piątku, dawnego już piątku, chyba to w listopadzie było, więc no to nie będą informacje na przykład z dzisiaj czy jutro, nie? No to co, no ja dzisiaj będzie oprowadzał was po gospodarstwie. Tutaj mamy ciapka. Ciapeczka mamy, nie? O, tutaj. Tylko jest brudny. No już troszeczkę grałem, znaczy grałem, no nie grałem, no wszedłem, dostałem gospodarstwo i tyle, nie? No co, no odpalić wam go? Nie wiem, jak chcecie. No, brzmi fajnie. Brzmi fajnie, tylko nie wiem, czy wy będziecie to go słyszeć troszeczkę, ale mam nadzieję, że tak. Bizon. Tylko on nie odpala. O, widzicie? Nie odpala, no. Jest bizon, ale nie odpalający. Koszt naprawy też trochę będzie kosztował, niestety. No widzicie, tak to jest. O, tam już widzicie, co tam może być. Mamy Zetorka. Krystala. O. Fajnie, kogucika ma. Światełka, wszystko działa w nim. Wszystko działa. Garze. <coughs> O, przepraszam, no mówiłem, że będę kaszlał. Tutaj mam tur. Tur mamy do tego. Tutaj mamy na obornik. Tu mamy na łyżkę, łyżkę mamy. Chyba jakiś to Lizarda jest ten tur. Tak mi się wydaje. Dobra. Tutaj, tu, aha, tu. O, mamy teklę, widzowie, teklę mamy. No, teklę to do owijania belek trawy. Jak już sami wiecie chyba, o tym wiecie sami, nie? Tutaj mam prasę, maskara. Sipmę. Git. Dobrze, że nie jakąś kostkującą, bym się chyba załamał, jakbym widział kostkującą. Uuu, co my tutaj mamy? Takie jakby warsztaty w ciemno. Mamy tutaj zestaw uprawowo-siewny. Odczepiłem, zaczepię go sobie, ale odczepię lepiej. Kultywator z siewnikiem, bo to nie jest talerzówka, widzicie sami. Tu mam pług, ten pług, ten wielki taki, Forschmidta. Jakbyście nie wiedzieli, jaki tej marki jest. Jakbyście chcieli wiedzieć, jakie to są mody, to piszcie po prostu. Tu mamy Lizarda, jakiś rozsiewacz do nawozu i wapna. O, tu mamy tego, paszowóz do naszych krówek. A mamy jakieś krówki w ogóle? Mamy! Ile mamy krówek? Z 15, Z 15, no liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. 10, ale zobaczymy tutaj, bo nie wiem ile. 20 mamy aż tych krówek. No to najsik. A, jeszcze kury, kury mamy. No nie wiem, ile tych kur, nie chcę mi się liczyć. Mamy 10, 27. To nie wiem ile. Nie wiem. To mamy zbiornik na paliwo i dlatego tutaj zbiornik na paliwo, że ogółem na drugim końcu jest jakby stacja paliw. No bez sensu trochę. To mamy karchera. Tu mamy talerzówkę 2,8 metra. No tu mamy paszurus, on ma chyba 10 tysięcy ton mieści tutaj. Idziemy dalej. Tu mamy silosy Lizarda też. Tu mamy na belki. Nice. Dobra, idziemy tutaj. Tu mamy kłada. Kłada. Mamy tutaj, tak, jakiś kład, no. Palimy go sobie. O, cicho chodzi. No nie wiem, ile on tam jeździ. Mamy tutaj przetrząsarkę, no bo jak krowy, no to trzeba mieć też przetrząsać, siano robicie. Tu mamy chyba na nawóz, na nawóz, bo chyba ten nie rozrzuca nawozu, nie? Na wapno znaczy. Plandeka na belki. No co jeszcze mogę pokazać? O, siewnik do ziemniaczków. Tam jest sąsiad, widzicie? Sąsiad tam jest. Siewnik do ziemniaków, jakiś Agro Z. Kopaczka. Kopaczka. Mam nadzieję, że się będzie dobrze sprawowała. No, nie podchodźcie tak. Tu mamy siewnik do kukurydzy. Ursusek. Bardzo fajna maszyna. On ma chyba 199 koni. Fajnie chodzi. Piszcie w komentarzach, czy podgłośnić wam farminga, czy nie, nie? Przyczepa. No dwie w sumie przyczepy, nie? Mamy samozbierającą, bo jakbyśmy nie mieli kukurydzy, to po prostu kiszonka, cyk, albo belki, nie? Zależy, co się będzie chciało. A jak coś, to się to sprzeda i tyle. Mamy pottingerkę. Pottingerkę mamy 3 metrówkę. Spidera Talksa mamy jakiegoś Talksa, znaczy zgrabiarkę. No i tu mamy kombajnistę, no czyli... No co ja mam tu? No, Forschmidta tego. Jak? No Boże, nie kosiarkę. No kurde, ej, no wypadło mi z głowy, no widzowie, jak to było? Dzisiaj się nie umiem wysłowić normalnie. Forschmidta... Dobra, przypomnij mi się później. Tu mamy przystawkę. Przystawkę do ej, sieczkarni, no sieczkarni, przystawkę do sieczkarni.
Tu mamy rozrzutnik. Nie jest wielki. Wcale nie jest wielki, tak się tylko wydaje. On nie jest wcale wielki. Tu mamy beczkę, beczkowóz. Mamy opryskiwacz. No to się pojedzie krystałem. I tu jest mój najlepszy ciągnik Steyr 495 Multi. Super ciągnik, bardzo ładnie się sprawuje. Będzie na pewno bardzo używany. Koguty oczywiście działają. Dwa koguty. A widzicie, jak mnie stać? Widzicie, jak mnie stać? Dobra, coś... A tu mamy płytę na obornik, jakbyście nie widzieli, jakbyście nie zauważyli. Odpalmy sobie te... W sumie, czy ja wam mam pokazywać pola? <coughs> No tak, ja wam w sumie może pokażę. O, idziemy. Tu jest nasze pole. Na pewno może buraczki jakieś zasieję. Tu jest też nasze pole, bo ogółem mam chyba 8 łącznie hektarów. Pojedziemy sobie dalej. Zobaczymy. Tylko to jest wywrotne, więc żeby się tylko... Ło, drifty też umiem robić. O, czarny, siema. Będę grał teraz na takiej grafice, nie na tej Euro One czy jakoś tam. Mam nadzieję, że będzie trochę lepsza. To jest jakiś ustąp pierwszeństwa. Zatrzymamy się troszeczkę, bo on jest widocznie drifterski taki. Dobra, jedziemy dalej. Szybko, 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 szybko. A sąsiad może też, nie wiem, może też nagrywa, nie wiem. Musicie... A nie, nagrywał. Ja się raz do niego podeszłem, bo on już tutaj był. Chyba też dostał po kimś tam gospo. Też się go zapytam. Oj, stój, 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 stój. Dobra, to już będziemy wracać, to wam pokażę. No, wbicie na jego kanał Kacpio FS. Chyba tak miał. Tak mi mówił, nie? A czy to prawda? Jakieś tam widziałem te filmiki. O, tu jest też nasze pole. Ogółem na wszystkim mamy ściernisko. Tak ustawiłem na początek serii, żeby nie było. No to co, no tutaj też jest nawet takie długie, fajne pole. Trochę krzywe. O kurde, ty, tu idzie trochę. Oj. Tu jest nasze dwa łąki, tam dwie łąki. Nie łąki, tylko łąki. To ja mu może pokażę na mapie, co? Tam jest nasze jeszcze pole. Tutaj. No, no kurde, pojadę tam. Tylko nie wiem, ile mam nagrywania. Gdzieś tym gównem. Jedziemy. A, mamy 23... 29. No przepraszam za moją mowę. No dzisiaj się nie miałem wysłowić. Ewidentnie. To jest chyba mojego sąsiada nawet pole. Zaraz zobaczę. Tak, to jest sąsiada mojego pole, widzicie? A tu też jest sąsiada pole. No mówię, wszyscy mają ściernisko, więc nikt nie będzie poszkodowany. Dobra. Wow, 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 ale mi tutaj znosi.
No to wiecie, no ja wam nic takiego nie pokażę. Tutaj jest chyba te wielkie pole sąsiada tutaj jest. Ale on ma mało pól, ale dużo ma. Ja wolę sobie kupić kilka i na przykład coś na nich innych zasiać, nie? O, tu jest nasze dwa pola też. Muszę miedzę zaoramy i dostałem to po tym. Po tacie. No. Po tacie to po prostu dostałem. Tata już był stary, przepisał na mnie gospodarko. Gospodarko. Ja go nie będę pokazywał, on sobie siedzi w domu pewno. No bo chyba dom nie mam otwierany, no niestety. Mam tą samą chałupę, co na tamtej serii. No. Ale widziałem, że tam ostatnio ten... Kurde, jak on miał? Kurde, nie powiem. Nie pamiętam. Ja jestem ten... Mieczysław Nowak jestem. No, więc... Tak właśnie. O, to jest ten sąsiad. Przejdziemy koło niego. No to on takie, on nie buduje super gospodarstw, ale nie są złe nawet. Co to są postawił? O, widzicie? Coś tam macie, jakąś przebitki. Coś tam oprowadza. Co to? Ej, to było tak? O matko, <laughs> przepraszam was, widzowie. Zobaczyłem się. O Jezu. Ej, no nie, on tu se postawił. No chyba żarty są. To jest jego? Kurde mać, no. Dobra, idziemy. Bo to nie ma interaktywnego sterowania, więc nic takiego wam tutaj nie pokażę. No, ten ciśnie nawet. Ten ciśnie. To są bardzo fajne dwa pola. Takie proste. Znaczy tam trochę skrzywia, widzicie? To jest prosto i tak skrzywia. To jest moje pole. I to też jest moje pole. No, widzicie, na wszystkim mam ściernisko oprócz tej trawy. Nie? Oprowadzka po gospodarstwie. Dobra, przegonimy go zaraz. No to jest DR, no to jest automat, wiecie. <coughs> O, przepraszam. Mam nadzieję, że wszystko dobrze w szkole u was. Patrzcie, widzicie, coś tutaj nagrywa. O, pałek stanął. Coś tu może robi na tej gospie. Ja nawet bramy nie postawić, jaki dzięcioł. No, więc w następnym odcinku... O kurde, widzieliście to? Prawie by się nabił na niego. Ja pierdzielę. Bym się nabił na... O, tu mamy ule, ale to takie ozdobne ule. Pszczółki. Pszczółki se posadziłem. <laughs> Dobra, gdzie zostawiam kłada? A to można otwierać? O, patrzcie, tu mamy tego, tu mamy jakieś rzeczy. Tutaj to Lamkena to jest. Sorry, że tak głośno. Tutaj już nie można otworzyć. Tutaj też już nie można otworzyć. Chyba tutaj tylko można otwierać. Trochę do dupy. Ale dobra, tu sobie postawimy w krzakach, żeby sąsiad nie widział, bo on nie wie, że mam kłada.
To co, no można chować żmijkę chyba tutaj. Zaraz zobaczymy się. O! Czekajcie. Kurde, żeś. Tak. O! Widzicie, nie mamy żmijki i można jest większy przejazd. To mamy silos jeszcze na kiszonkę, zapomniałem powiedzieć. No to co, no. Dzisiaj to chyba wszystko na tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zostawcie suba, lajka. Nie wiem, kiedy to wypuszczę. Nagrywam to w niedzielę o 19 chyba. No więc co, no trzymajcie się. Następny odcinek to chyba będzie się tam z sąsiadem się przywitam. Pójdziemy tam do niego i zobaczymy, nie? I zobaczymy właśnie, jak to będzie. No to co, na pewno następny to będzie chyba rozrzucanie gnoju, nie? Tylko kurde, właśnie, nie wiem, jak to zrobić, czy gnój to rozrzucić, czy... A może to tego? Po tych, po... Ale w sumie nie mamy gnoju, widzicie? Nie mamy gnoju. Kurde, teraz żeś... Teraz właśnie nie wiem, co my mamy zrobić. Dobra, następny film jakiś wymyślę. To więc trzymajcie się. Pa, pa.